W tym odcinku przetestujemy sobie Monstera Java Cold Brew Latte. Więc tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie napisane, że jest to Monster. Informację, że jest z serii Java. Logo Monstera. Informację, że jest Cold Brew, to znaczy, że należy do serii kawowej. Informacja o smaku, jest to latte. Skład produktu. Wartość odżywczą. Kod kreskowy. Informacja o pojemności, jest to 400 ml. Historyjkę tego Monstera. Aczkolwiek z tyłu macie datę końca świata. Więc tak, teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, mam taką dosyć gęstą pianę. Więc tak, teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. No powiem tak, smakuje mi. Powiem tak, smakuje to jak zwykła kawa mrożona z marketu. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to 25,99 plus koszt dostawy. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny kawowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że jest za drogi. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 8 na 10, ponieważ jest naprawdę smaczny. Jak coś, link do tego monsterka macie w opisie. I dajcie to koniec i pa pa!